Jŏ sie ôbala. Ale pogoda. Ćma jak w rzici. A wieje, choby sie fto chyngnoł. <gasps> Jej, jŏ mōm nadzieja, że niy ta lampuciara zawala to hyjdla. Niy, ôna niy. Skōnd ôna by wziōnła takõ rubõ sznura? Tego by i tak żŏdne drzewo niy wytrzymało. A to fto je? Te! Tyś je sam cudzŏ. Fto ci sam pozwoloł po mojim placu łazić? Tam rundyrum łazić. Niy mie sam przez Einfahrt. Abo sama stōnd pitŏsz, abo cie zarŏz stōnd wyniesōm. Te, jŏ do ciebie gŏdōm, ty szczelipicie. Bydziesz mi sam gŏdać, abo ci mōm fyrlokiym tyn ryj wyszylōntać. Sam niy bydzie na tym placu żŏdnego kurestwa. Patrz sie zdupić! Regina, kociku, poleciałabyś mi do sklepu, co? Bo jŏ je tak zalŏtōnŏ, jŏ sama niy dōm rady, już niy mōm czasu. Byś mi dwie wody mineralne niegazowane prziniosła, bo byda amol parchała. Sam trzimej tasia. Jake piniōndze? Ty mie wyłożysz, a jŏ ci ôddōm w zeszłym roku. Te, chopcy! Koza sie bobcy! Gienek, niy gŏdej do mie, jŏ je dzisiej zmierzłŏ. Sie czuja, chobych z Piekŏr na kolanach prziszła. Regina, jak jŏ mōm durst, przeca jŏ niy pija, jŏ niy je ciulniyntŏ. Sie musza co napić. Patrz, jakŏ Greta mi z Rajchu fajnŏ ôżaranda przywiozła. Co? Ty byś sie chciała szluknōńć? A płukałaś dzisiej już gibis? Na pewno? Bo ci z ryja jak sajźla wybijŏ.